Cześć! Kolejny odcinek Rock Your Test i kolejny przykład z code review. Tym razem będzie to metoda, która ma zwrócić datę na dzień jutrzejszy w odpowiednim formacie. To zadanie wydawałoby się dość proste i trywialne, no jednak można popełnić tutaj parę błędów, więc przejdźmy do kodu. Dobrze, a więc to jest nasza metoda, która ma zwrócić datę na dzień jutrzejszy w odpowiednim formacie. Postaram Wam się pokazać mój tok myślenia, gdy pierwszy raz zobaczyłem tę metodę i jak podszedłem do takiego review, do takiej analizy tej metody. No po pierwsze, to był pierwszy mój jakby taki odruch. Wydawało mi się, że to jest po prostu za dużo tych linijek kodu. Ta metoda w moim odczuciu powinna zawierać, nie wiem, może do 4 linijek, pierwszy strzał w ciemno, ale na pewno nie powinna zbliżać się do 20, a bodajże tutaj jest około 20 linijek kodu. Drugie, no, jest wołany 3 razy ten sam jakby formater, żeby wyciągnąć rok, miesiąc, dzień. No to już mi nie bardzo też pasowało oczywiście. To bez większej, głębszej analizy kodu. Gdybym miał już zawołać formater, no to niech ten formater będzie jakby taki złożony, czyli sformatuje za jednym razem rok, miesiąc, dzień. Kolejny punkt, no to ten if tutaj na końcu, to już jakby z kilometra, można powiedzieć, brzydko pachniało. No i tutaj jeszcze tak dodawanie, <clears throat> uwzględnienie, że data musi być mniejsza, że dzień musi być, w przypadku gdy jest mniejszy od 10 i dodajemy 0, no to też jest kawałek, który potencjalnie jest mocno podejrzany. I to było jakby pierwsze takie wrażenia, tylko takie pobieżne, z pobieżnego popatrzenia tego kodu. Gdy zacząłem analizować jakby ten kod, no już powiedzmy ciut bardziej dokładnie, no to oczywiście rzuciło, po krótkiej analizie widzimy, że tutaj w ogóle nie jest uwzględnione przejście na kolejny miesiąc, kolejny rok i tak dalej. W przypadku, gdy będziemy mieć dzisiaj 31 stycznia, no to ta metoda, która wylicza właśnie w tym momencie tą datę, no to weźmie i przestawi nam licznik na 32 stycznia. No nie przestawi miesiąc, nie przestawi rok, więc no po prostu jest błędnie napisana, więc nie radziłaby sobie w skrajnych dniach. Oczywiście to jest też taki paradoks tej metody, że ona by raz w miesiącu przestawała nam działać. Testy by mogły nam się wysypywać, ktoś mógłby nawet tego nie zauważyć przy dobrym układzie przez dłuższy czas, no niech to w niedzielę nam się gdzieś wysypie, albo w niedzielę akurat nie byłby odpalany jakiś pipeline z testami.
Jest szansa, że przez parę miesięcy mogłoby się to poukrywać, a przejście już na rok następny najprawdopodobniej jeszcze dłużej. Tak, to tyle. Ja w komentarzu dodałem do tego PR-a, wrzuciłem dość prosty komentarz: użyj Java Time. Java Time jest dostępny biblioteką do obsługi czasu od Java 8. Jest to odpowiedź na Joda Time, tak, znacząco poprawiająca jakby możliwość pracy, operacja na obiektach związanych z czasem w Javie. Nie ma co, muszę mówiąc wprost, kombinować, obliczać, wyliczać na własną rękę, kombinować, pisać własnych metod. Używamy Java Time, znajdziemy tam gotowe rozwiązania. Takie było moje założenie. Okazało się słuszne. Kolega po <clears throat> krótkiej analizie przygotował tutaj lepszą wersję. Oczywiście to nie jest kod ten produkcyjny, nie mogę go Wam jakby tak w pełni pokazywać, więc to jest tylko na potrzeby tego odcinka. I no, jak widzicie, całość można było zamknąć w dwie, no dobra, w trzy linijki kodu. Tu jest potencjalnie jeszcze takie małe ryzyko, na które kiedyś zwrócił mój kolega uwagę, że przy takich wyliczeniach daty powinniśmy oczywiście uwzględnić strefy czasowe. Może być tak, że na przykład serwer, na którym odpalacie, przeciwko któremu odpalacie testy, ma zupełnie inną strefę czasową i on wcale nie jest na tej dacie jakiejś jutrzejszej, pomimo tego, że u Was już to pokaże rzeczywiście dzień jutrzejszy. Mogą tutaj być spore, spore problemy, warto o tym pamiętać i uwzględnić przy pisaniu albo przy odpalaniu już testów na konkretnym środowisku. Dobrze, myślę, że to tyle.
Przejdźmy do podsumowania.
No dobrze, to jakie są wnioski z dzisiejszego odcinka? Szczerze mówiąc, to chciałbym tak naprawdę, żebyście zapamiętali jedną rzecz. Kiedy macie wykonać operację, czy to, nie wiem, na datach, czy na stringach, czy jakichkolwiek różnych, szczególnie podstawowych obiektach w Javie, to warto się zastanowić w pierwszym podejściu, czy już czasem nie ma gotowych bibliotek, albo już czasem nie ma nawet takich bibliotek w standardowych bibliotekach Java. W 99% będzie to słuszny kierunek i bardzo szybko znajdziecie gotowe rozwiązania. Generalnie pamiętajcie, używajcie gotowych bibliotek, uprości to Wam życie. Dobrze, na dzisiaj to by było tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani innymi przykładami z code review, zobaczcie sobie koniecznie na ten filmik i widzimy się wkrótce. Na razie.